Czasu polskiego, 5:39 czasu portugalskiego. Dzisiaj taki temat dyscypliny da się nauczyć, a dyscyplina jest wszystkim, czyli właśnie o tej dyscyplinie, która przez niektórych jest demonizowana, przez niektórych jest wymówką, traktowana jako wymówka, a tak naprawdę trzeba zrozumieć pewne mechanizmy. Bez tego nie da się zapanować. Dla przypomnienia, codzienne live od poniedziałku do piątku, 6:39, dla obecnych na żywo zawsze jakaś niespodzianka, zawsze jakiś prezent, więc wytrwaj do końca i posłuchaj, bo warto. Dzisiaj będzie naprawdę fajny prezent. Natomiast ja staram się w 15 minutach zamykać, więc bez zbędnej zwłoki do brzegu, co chcę powiedzieć. Wiele osób zasłania się w swoim życiu brakiem talentu, brakiem silnej woli, brakiem jakichś parametrów osobowości, które powodują, że nie osiągają sukcesu w tym zakresie, tak? Czyli na przykład nie wytrwają w sporcie, nie wytrwają w biznesie, nie wytrwają w jakiejkolwiek dziedzinie, tak? Zasłaniamy się różnymi łatkami, które do siebie przyklejaliśmy albo ktoś nam przykleił, a my je zostawiliśmy. A tak naprawdę jak przeanalizujemy sobie różne osoby sukcesu, to wszędzie jeden mianownik jest dyscyplina. To znaczy talent jest istotny, jest przydatny, ale na końcu tej drogi nie ma znaczenia talent, na końcu tej drogi ma znaczenie dyscyplina. Ja tak dla tych osób, które nie wiedzą, ja nadaję równolegle i na Instagramie, i na YouTubie, dlatego tak przerzucam oczami pomiędzy jedną a drugą kamerą. To nie jest to, że coś mnie rozprasza, po prostu przerzucam pomiędzy dwoma telefonami. I teraz, co mam na myśli? Dlaczego talent może być pomocny, ale dlaczego nie jest taki istotny na końcu tej drogi? Dlatego, że talent może być pomocny na dzień dobry z prostego powodu. Jeżeli mamy do czegoś talent, to robimy to chętniej, bo nam od samego początku wychodzi. Czyli jeżeli dla przykładu ktoś ma talent do sportów rakietowych, do czegokolwiek w biznesie, do matematyki, do jakiegokolwiek innego przedmiotu, do malowania, no to później jak zaczyna to robić, to chętniej to robi, bo to od samego początku zaczyna mu wychodzić dobrze. Tak? Czyli i jak zaczyna to wychodzić mu dobrze, to robi to chętniej. Jak robi to chętniej, to robi to częściej. Jak robi to częściej, to robi to coraz lepiej. Jak robi to coraz lepiej, to robi to coraz chętniej. I z tego wynika sukces na końcu. Czyli nie tak naprawdę z tego, że ten talent był istotny, bo na końcu tej drogi, jak przeanalizujemy sobie różne badania na ten temat, mówi się, że to dupogodziny są istotne, ale do tego za chwileczkę jeszcze przejdę, ale to tak naprawdę na końcu tej drogi osoba utalentowana i nieutalentowana, to ona bardzo często jest w tym samym miejscu po przepracowaniu podobnej ilości godzin. Różni się to brak talentu i talent na początku motywacją wstępną, czyli bardzo często talent jest pomocny nie ze względu na wynik końcowy, tylko ze względu na motywację wstępną, bo jeżeli coś nam wychodzi szybko, dobrze, łatwo, no to chętniej to robimy. Jak chętniej to robimy, to robimy to coraz częściej, coraz lepiej, coraz częściej, coraz lepiej, to się tak zazębia. Ok? I warto to jest zrozumieć. Natomiast Jeżeli weźmiemy też pod uwagę i przeanalizujemy różne osoby, które zmarnowały swój talent, to zobaczymy też inny wspólny mianownik, że talent nie decyduje o tym, jak daleko ktoś zajdzie, bo jest mnóstwo osób, które moglibyśmy przytaczać przykłady, które miały talent i go zmarnowały, dlatego że pewne rzeczy jak przyszły im na początku zbyt lekko, później zaczęły to bagatelizować, po prostu nie wytrwały, nie dotrwały, nie osiągnęły nic wielkiego właśnie przez brak dyscypliny. Czyli jeżeli weźmiemy, hej, hej Weronika, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co decyduje o sukcesie, to talent może być pomocny, ale może być też zgubny, bo może spowodować, że potraktujemy pewne rzeczy zbyt lekko, będzie nam się wydawało, że to nam przyjdzie po prostu samo i nie trwamy we właściwych czynnościach. No, a tak naprawdę na końcu tej drogi liczy się tylko i wyłącznie ilość godzin przeznaczonych na robienie rzeczy właściwych właściwie. Nie? Czyli jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co decyduje o sukcesie, to decyduje dyscyplina robienia tego, co trzeba, wtedy, kiedy trzeba. Jest takie powiedzenie, które, nie wiem, ja już pewnie przytaczałam w różnych okolicznościach, nie pamiętam, czy przy porankach, że my bardzo często rezygnujemy z tego, czego bardzo chcemy, na rzecz tego, czego chcemy teraz. Czyli dla przykładu, bardzo chcemy mieć super figurę, ale teraz woła do nas pączek albo, nie wiem, coś innego z cukrem, albo jakieś coś wysokowęglowodanowe, to wybieramy szybką nagrodę na poziomie zjedzenia czegoś cukrowego, co wiadomo, że uruchamia pewne ośrodki nagrody w naszym organizmie. I rezygnujemy z tego, co długofalowo dla nas jest ważne, na rzecz nagrody teraz. I podobnie jest we wszystkich dziedzinach. To znaczy, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę biznes, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę związek, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę jakąkolwiek dziedzinę naszego życia, to tak naprawdę tych szybkich nagród jest bardzo dużo. Bardzo, <laughs> bardzo, bardzo. Ktoś mi napisał, siema mordo, jak tam leci? Dobrze leci. <laughs> Mój syn do mnie mówi, ziomeczku, jak się masz, ziomeczku? Więc za bardzo bawiło mnie to. I tak chodzi o dyscyplinę. I teraz niektórzy powiedzą, ja nie mam wytrwałości, ja nie mam dyscypliny, ja nie mam czegoś tam. I to jest wszystko wymówka. Bo to, co mamy wykształcone oczywiście przez dzieciństwo, przez wychowanie, przez otoczenie, przez to wszystko, to może być pomocne i może być dzisiaj naszym zasobem. Bo dla przykładu, a nie wiem, rodzice nas pilnowali, nauczyciele nas pilnowali, ktoś nas pilnował z otoczenia i my wykształciliśmy w sobie ten nawyk dyscypliny. Albo wręcz przeciwnie, bo byliśmy w otoczeniu słomianego zapału, gdzie po prostu odpuszczało się, chcesz to idź, nie chcesz to nie idź, chcesz to rób, nie chcesz to nie rób i tak dalej. Czyli byliśmy w takim środowisku i nie mamy tego zasobu. Natomiast to nie ma To nie ma żadnego znaczenia. Dlaczego to nie ma żadnego znaczenia? Bo jednym z elementów, który uczę Cię na moich kanałach, to jest to, żeby wziąć odpowiedzialność za tu i teraz. Że Twoja przeszłość Cię nie definiuje. Twoja przeszłość mówi o Twojej przeszłości, a nie o Twojej teraźniejszości i przyszłości. To jak weźmiesz odpowiedzialność za Twoją teraźniejszość, to ukształtuje Twoją przyszłość. Czyli możesz stwierdzić i faktycznie sobie powiedzieć, ok, w przeszłości nie dostałam z wychowaniem, z otoczeniem, z tym wszystkim do tej pory, nie wypracowałem sobie dyscypliny. Nie dostałam jakby dobrych wzorców do tego, żeby faktycznie mieć ten zasób dzisiaj. Ale to jest nie na zasadzie obwiniania kogoś i użalania się nad sobą, tylko to jest na zasadzie stwierdzam fakt, nie mam tego. I nie zastanawiając się, jak to by było, gdybym to miała, jak to by było, gdyby mnie ktoś nauczył w dzieciństwie, jak to by było, gdybym w przyszłości to wykształciła, tak a nie inaczej, to nie skupiam się na tym, tylko skupiam się, zadaję sobie zupełnie inne pytanie. To co ja muszę dzisiaj zrobić, żeby wykształcić w sobie dyscyplinę? Co ja muszę dzisiaj zrobić, żeby oduczyć się tego, co mi nie sprzyja i nauczyć się tego, co mi sprzyja, tak? W jaki ja sposób mogę nauczyć się dyscypliny? Dlatego, że dyscyplina jest jednym z elementów po prostu wyuczanych. My bardzo dużo rzeczy demonizujemy na poziomie tego, że bo taki mam charakter, bo taką mam osobowość, bo taka jestem i w ogóle. No w życiu nie chodzi o to, żeby siebie odnaleźć, to często też powtarzam. W życiu chodzi o to, żeby siebie stworzyć, więc nie ma znaczenia, jaka jestem z punktu widzenia użalania się nad sobą albo traktowania tego jako wymówkę. Ma znaczenie tylko podsumowanie tego, jaka jestem, tylko po to, żeby wiedzieć, co chcę przepracować, co chcę zmienić. Żeby zadać sobie pytanie, to co teraz mam zrobić, żeby to zmienić? Co teraz mam zrobić, żeby to przepracować? Co mi będzie służyć? I oczywiście, tak jak często też mówię, nie tylko na tych porankach, ale generalnie na moich kanałach, to nie chodzi o taki rozwój dla rozwoju i że teraz będziemy po prostu sobie podsumowywać wszystkie swoje obszary rozwoju i brać wszystkie na tapet i po kolei jechać i je rozwijać, bo to nie ma sensu. Bo po co? Bo to pewne rzeczy nie mają znaczenia. Bardzo istotna jest droga, czyli miejsce, do którego chcemy dojść, bo ono określa drogę, którą mamy przejść. I pewne cechy, pewne kompetencje, pewne obszary będą warte przepracowania z punktu widzenia miejsca, w którym się mamy znaleźć, a pewne nie będą miały żadnego znaczenia. Czyli być może będą wartościowe same w sobie, okej, ale nie będą miały znaczenia z punktu widzenia samej drogi. Przykład, jeżeli ktoś, nie wiem, kocha języki i by powiedział, kocham włoski, ja uwielbiam włoski, absolutnie, ubóstwiam. Chyba jeden z najpiękniejszych, o ile nie najpiękniejszy język na świecie, jak dla mnie. I teraz mogę sobie zrobić, kurczę, no bo ten włoski jest taki piękny, to ja się nauczę tego włoskiego. I zacznę przeznaczać godziny teraz z mojego życia na to, żeby uczyć się włoskiego. I ja nauczę się tego włoskiego i na końcu tej drogi stwierdzę, no fajnie, no jest to wartość znać włoski, jest to super. Ale z punktu widzenia miejsca, w którym chcę być w ciągu najbliższych 5 lat, czy włoski ma dla mnie jakiekolwiek znaczenie? Żadnego. Nie? Ponieważ moje miejsce biznesowe, moje miejsce życiowe nijak nie jest ulokowane w tej części świata, czyli może być dla mnie fajne turystycznie albo fajną satysfakcją na zasadzie super fajnie, nauczyłam się, brawo ja, znam, ale ani tego nie wykorzystam specjalnie, ani mi się to nie przyda specjalnie z punktu widzenia swojego celu. I w taki sposób właśnie trzeba weryfikować, czego powinnam, czego powinienem uczyć się w danym momencie. Czyli wracamy do źródła, wracamy do odpowiedzi na pytanie i zapraszam Cię do obejrzenia nagrania z pierwszego dnia. Ono można znaleźć na Instagramie według też kolejności poranków, czyli od poniedziałku do piątku, czyli w zeszłym tygodniu chyba we wtorek zaczęłam nadawać. Na YouTubie jest playlista cała, to Twój dzień. Można się do tego cofnąć i wracamy do korowego pytania, do głównego pytania, do pytania, które odpowiada na pytanie, dokąd idziesz, nie? Jakie ma być Twoje miejsce docelowe? I potem pod tym kątem, czego muszę się nauczyć, czego musisz się nauczyć, jak chcesz być w tym miejscu, w którym chcesz być, na czego musisz się oduczyć, jak chcesz być w tym miejscu, w którym chcesz być, a następnie po prostu wziąć się do roboty. I dyscyplina jest jak mięsień. Jakbyśmy poszli na siłownię i zaczęli ćwiczyć jakiś mięsień, to go wykształcimy. Dyscyplina jest takim mięśniem i wystarczy po prostu zadbać o to, żeby się dyscyplinować każdego dnia małymi krokami i zaraz powiem o tych małych krokach, właśnie po to, żeby udowodnić sobie i zrobić sobie takie na zasadzie brawo ja, to jednak umiem być zdyscyplinowana, umiem być zdyscyplinowany, czyli dzięki temu robię sobie dowód społeczny, dzięki temu wdrażam, zmieniam sobie swoje postrzeganie na swój temat i coraz łatwiej jest mi być zdyscyplinowaną. Tak? Coraz łatwiej Ci będzie być zdyscyplinowaną, zdyscyplinowanym. I żeby tak się stało, żeby udowodnić sobie, dam radę, jestem w stanie i to faktycznie jest w moim zasięgu, czyli zmienić swój obraz siebie w swojej głowie i oduczyć się braku dyscypliny i nauczyć się braku dyscypliny, to metoda małych kroków jest najlepsza. To znaczy, jeżeli ktoś chce zacząć uprawiać regularnie sporty i powie sobie, no to ja od dzisiaj biegam 5 razy w tygodniu po godzinę, a wcześniej w ogóle nikt nie uprawiał, ta osoba nie uprawiała żadnych sportów, to jakie jest prawdopodobieństwo, że ta osoba wytrwa? Bardzo niewielkie. To by się musiała chyba, nie wiem, chcieć zaimponować komuś i ktoś by, jakaś kobieta albo jakiś mężczyzna zaczął wyciągać na każdego ranka i to jakby był taki motywator zewnętrzny pod tytułem to coś. Ale tak w większości wypadków po prostu to nie wyjdzie, absolutnie tego nie wyjdzie. Pomijam fakt, że to w ogóle nie jest zdrowe, żeby tak od braku sportów przejść do 5 razy w tygodniu biegać, nie wiem, po 10 kilosów. To jakby jeszcze inne parametry w to wchodzą. Natomiast już przyjęcie założenia, że ktoś nie uprawiał w ogóle sportów i robi sobie małe kroki, kaizen, nie? Mini, mikrozmiany, maxi rezultaty. I zaczynamy od 5 minut dziennie, nie ma wymówki. 5 minut dziennie skaczę, podskakuję przed telewizorem, albo maszeruję w miejscu, albo skaczę na nawet skakance z kulkami, albo robię pajacyki. Dowolną aktywność, włączam sobie budzik, 5 minut dziennie robię dowolną aktywność, gdzie przyspiesza mi tętno. Proste założenie, ma mi przyspieszyć tempo i ma to trwać minimum 5 minut. I tak trwam codziennie, aż mój organizm zaczyna wołać o więcej, aż zaczyna mi się chcieć więcej, bo już mi to nie sprawia trudności, już to podniesione tętno, już ciężko mi jest się zmęczyć w 5 minut. No to zwiększam do 10, a potem do 15, a potem do 30 i tak dalej. I taką metodą małych kroków można przepracować wszystko. Można przepracować sport, można przepracować naukę czegokolwiek, można przepracować skupienie na biznesie, skupienie na relacjach, cokolwiek. Tylko mikrozmiany, maxi rezultaty. I wtedy, udowadniając sobie każdego dnia, że umiem się zdyscyplinować na poziomie mikro, robię sobie zupełnie inne, zmieniam sobie postrzeganie siebie. A zmieniając sobie postrzeganie siebie, łatwiej mi wytrwać w coraz trudniejszych celach, w coraz większych jakby tych obszarach, które sobie chcę narzucać, żeby się rozwijać. Natomiast i tak wracam do sedna. Rozwój ma sens, o ile ma sens, czyli o ile prowadzi do celu, jaki chcę osiągnąć, bo doba nie jest z gumy, cieszę się, Weronika, a doba nie jest z gumy i nie da się robić wszystkiego, nie da się być wszędzie, nie da się umieć wszystkiego i nawet nie warto. Więc zapraszam Cię z powrotem do pierwszego odcinka, gdzie mówię o tym, w jaki sposób i jak sobie przepracować, dokąd się idzie. A dzisiaj moim prezentem dla Ciebie jest za obecność na żywo. Dla osób, które są z odtworzenia, też za chwilę powiem, ale jak jesteś na żywo, to jak skomentujesz kotwicę po zakończeniu live'a, nie teraz, po zakończeniu live'a, to ja Ci wyślę link do pobrania kotwic kariery, do pobrania bezpłatnego testu na swoje motywatory, na to, żeby odczarować, co Ciebie motywuje. Dlatego, że jak mówimy o zdyscyplinowaniu siebie, jak będziesz rozumieć, co Ciebie motywuje wewnętrznie, co na tu i teraz jest Twoim motywatorem, to będzie łatwiej Ci się rozpędzić. I to jest dla każdego, czy ktoś ogląda z odtworzenia, czy ktoś ogląda na żywo. Natomiast dla osób, które oglądają na żywo, są na żywo, to oprócz pobrania kotwic zapraszam do kontaktu też na priv i dostaniesz ode mnie bezpłatnie taką konsultację Twoich wyników, tak? Czyli każdy dostaje wyniki ogólne, które można sobie zinterpretować i też link do nagrań, gdzie mówię szerzej o interpretacji kotwic kariery, do interpretacji własnych motywatorów. Natomiast osoby, które są na żywo, bo ja chcę nagrodzić osoby, które są na żywo, bo to wpływa bardzo dobrze na algorytmy, mogą się do mnie zgłosić na priv i mają bezpłatnie. Można kupić sobie coś takiego za 79 zł, ale można dostać dzisiaj tylko dla osób na żywo Bezpłatnie taką konsultację, analizę, informację zwrotnie odnośnie własnych motywacji. I podsumowując, dyscyplina to jest mięsień, który możesz wypracować i możesz dalej tkwić w tym, nie mam dyscypliny, nie umiem, mam słomiany zapał, coś tam, albo możesz wziąć odpowiedzialność za swoje życie i po prostu podreptać w tym kierunku, który jest dla Ciebie ważny, bo to jest, nie ma, to jest do przepracowania, do wypracowania absolutnie dla każdego. Cieszę się, że się cieszysz. Czytam komentarze. Więc tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro 6:39 czasu polskiego, 5:39 czasu portugalskiego. Prawie się zmieściłam w 15 minutach, 16:44 dopuszczalne. Do zobaczenia i wspaniałego dnia.